Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Darmusak i zapraszam na otwieranie kolejnych trzech okienek z kalendarza adwentowego. Przejdźmy sobie najpierw do wcześniejszego okienka i zobaczymy, co też tutaj mi z tego okienka wypadło. E, tutaj mamy ósmego grudnia i uwaga. No dobrze, i mamy żeton do automatu, mamy kamuflaż z fajerwerkami i dziesięć tysięcy kasiorki, także w sumie całkiem, całkiem spoko. Przejdźmy sobie teraz do obecnego kalendarza. Tutaj mam dwa dni do odbioru. Najpierw otworzymy sobie dziewiąty, potem otworzymy dyszkę. To są takie, jak widać, podwójne, więc teoretycznie liczę na to, że nagrody będą lepsze. No i mamy jeden dzień konta premium, mamy części i misje razy pięć do zdobytego doświadczenia, trzy sztuki. No, myślałem, że troszkę lepsze te nagrody będą, ale jest co jest. No dobra, i teraz sobie jeszcze sprawdźmy w takim razie dziesiąty. Mamy kolejny żeton, kolejne misje i kolejne części składowe, więc te dwa dni to właściwie powtórzenie jednego i drugiego. No dobra, tak wyglądało, tak wyglądał kalendarz adwentowy. Jeśli chodzi o żetony, już mam ich dwadzieścia sztuk i myślę, że możemy zobaczyć, co też tutaj te żetony przyniosą. Więc ciach, pierwszy żeton, pyk i mamy dużą apteczkę. Dobra, lecimy z kolejnym. trzydzieści tysięcy kasiorki. To jest bardzo fajna nagroda, to mi się akurat podoba. Zobaczmy dalej. Zestaw naprawiają-, poprawiający mobilność. To też jest niezłe. Duża apteczka to zestaw demontażowy trzy sztuki. Czasem się przydają, nie mówię, że nie, więc w sumie może być. Kolejne trzydzieści tysięcy kasiorki, to jak najbardziej mi się podoba. Zobaczmy, co dalej. Duży zestaw naprawczy, dwie sztuki. O, to też powiedzmy w miarę spoko. Automatyczny system gaśniczy, dwie sztuki. No, z tego to się tak troszkę mniej cieszę. Co tu mamy? Książeczkę szkoleniową Wielka Brytania. To jest spoko. Myślę, że to się przyda. Zobaczymy, co będzie dalej.
O, proszę bardzo. Doświadczenie pięćset. No, myślę, że jest ok. Mamy jeszcze kolejne żetony. Automatyczny system gaśniczy dwie sztuki. No to tak średnio. Duża apteczka. To już tak troszkę gorzej. Dodatkowe kredyty za bitwę. Książeczka na zwiększoną liczbę kredytów za bitwę. To jest fajne. Kasiorki nigdy za dużo, jak to mówią, więc to się może przydać. Potem mamy kolejny system gaśniczy. No tak troszkę mi niepotrzebne. Zobaczmy, co dalej. Cyk. Zestaw demontażowy trzy sztuki. No, zostało jeszcze pięć żetonów. Ciach. Kolejne systemy gaśnicze. No liczyłem na to, że troszkę tej kasiorki będzie więcej, prawdę mówiąc. A te losowania tak na razie, jeśli chodzi o kasę, to takie dosyć ubogie. O, coś nowego się pojawiło, naturalne maskowanie, to jest dyrektywa, więc coś innego niż do tej pory. Uwaga, zobaczmy co teraz. Znowu system <laughs> gaśniczy. Ok. I jeszcze mamy dwa żetony, tak? Uwaga, uwaga. trzydzieści tysięcy kasiorki. No, to jest nagroda, która mi pasuje i chciałbym teraz jeszcze jedną, jeszcze jeden taki, właśnie takie losowanko. A wypadnie książeczka szkoleniowa Francja razy dwa. O, to też jest całkiem fajne. Także z tego też jestem zadowolony. No dobra, słuchajcie, tak wyglądało losowanie dwudziestu żetonów. W tej chwili mam zerowy stan, więc będę zbierał kolejne i za jakiś czas zrobimy pewnie kolejne losowanko. Ok, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.